Witam na kanale. <clears throat> Dzisiaj trening z Kwartusiem. Jezu, jaki to jest syf. Sorry za ten syf, ale no. Od razu informacja. Ten koniś leci do nowego domku, więc będzie filmik z pakowania. Gdzie już nie ma kija i już ma ten. W kamerze ten koń wygląda dużo, dużo gorzej. Nie wiem dlaczego, bo na żywo jest ładny. Na żywo jest ładniejszy, dużo ładniejszy. No i ktoś go kupuje. Więc no. Tak. Dobra, to dzisiaj wam powiem, jaki będzie trening z Kwartuniem. To z Kwartuniem dzisiaj będziemy <laughs> robić potęgę skoku. Dzisiaj jakoś nie ma dnia na wysokie skoczki, ale może coś skoczymy, jakieś 1,10 m, 1,5 m na nim. A my już lecimy z kwartą. Dobra, teraz jeszcze tylko bierzemy przeszkody i zaczynamy. Na razie odłożyłam kwartusia. Tam jest gdzieś, nie wiem, czy go widzicie, chyba widzicie go. No tam gdzieś jest. No jest, widać. O. Bierzemy przeszkodę. Na razie kładę z boku. Tak. Drąg. Kolejny drąg. No i idziemy się rozstępować. Dobra, my jesteśmy już rozstępowani, rozgłosowani i rozgalopowani na jedną stronę, a drugą stronę już zobaczycie. Dobra, my sobie jeszcze chwilę pogalopowaliśmy, porobiliśmy inne ćwiczonka. I już jesteśmy. I będziemy zaczynać skakać. Najpierw 40 centymetrów. Jeszcze raz sobie skoczymy i będziemy jechali na 50. Oj, tutaj krzywo, to jeszcze raz, tylko teraz z drugiej strony sobie. Albo nie z tej samej, bo mam przecież drąga tu. No. 50.
Super. 50 poszła gładko. Więc teraz lecimy 60. Oj. No dobra, zaliczymy. Podwyższamy o 1 na 70 centymetrów. Dawno nie skakaliśmy, więc to też będzie trochę gorzej, ale będzie git. Ścięte jeszcze raz. O, teraz już podchodziło pod skok. 80. Przestawiamy. Tak. No i to już powinien być w miarę normalny skok. No nie, to nie był skok. Jeszcze raz. To można nazwać skokiem. I podwyższamy. Dobra, teraz lecimy 90. Mam nadzieję, że będzie łatwiutka. Taka średnia, więc skoczymy jeszcze raz. Można to nazwać skokiem. Idziemy na 95. Jest 95. No. Skoczymy, mam nadzieję, że pójdzie łatwo. No, ale na wyższych jakoś tak ładniej lecimy. Fu, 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 fu. No, był to skok. Załóżmy, że był to skok. Nie chce mi się już robić cięć, więc po prostu dam na 100.
Stówka powinna jakoś pójść. Nie zwracajcie na to uwagi, jak jestem ubrana, ale po prostu jest gorąco i <laughs> nie miałam się w co ubrać, bo nie chciało mi się wstać prania w Sylwestra. Jej. Tego nie było. <laughs> Jeszcze raz. Dobra, lecimy z stówą. Jeszcze raz. Dobra. Już widzę, że dzisiaj skład to nie skoczy tej stówki. Jutro wam wstawię filmik, jak skaczę na nim 105. Ale <laughs> spadłam ze schodów po prostu i właśnie tak myślałam, że coś pójdzie nie tak. Więc teraz już skaczemy bez kwartusia, może jeszcze później spróbujemy, jak się bardziej rozgrzeje, bo miałam taką rozgrzewkę 10 minut, więc no tak trochę krótko. No i spróbujemy. Stówka jest. O! Ładna! O co chodzi? Czekajcie, spróbuję z kwarto. No. I teraz to polecieliśmy. Dobra, mam pomysł. 105 bez, najpierw składu, potem z kwarto i tak dalej. No. Dobra, jest 105. Przeleciałam. To jest jedyne określenie, które mogę powiedzieć na to, co się teraz stało. Ale próbujemy. No nic. Dobra, ja chyba już dzisiaj skaczę bez konia. Bo serio, jak upadam, to czuję kość ogonową, bo spadłam z tych schodów. I <laughs> jeszcze koń mi dodatkowo utrudnia. Może wieczorem jakoś jeszcze później pójdę na tor crossowy i nagram z tego coś.
110 jest. Takie. Oj, oj, oj. Tego nie było, jeszcze raz. Nie wnikajcie. Serio, to mnie tak boli, jak spadłam z tych schodów, że ja nie mogę. Ale dobra. Próbujemy. Podejrzewam, że dzisiaj to będzie nasz maks, ewentualnie 115, ale 120 już dzisiaj nie. Przeleciałabym, gdyby nie stojak. Czekajcie, wezmę sobie większego drąga. Teraz będzie mi zdecydowanie łatwiej, bo drąg jest dłuższy. Więc mogę nie zahaczyć nogą o stojak. Lecimy. Zrzutka tyłem jeszcze raz. Dobra. Ostatni raz, jak się nie uda, no to koniec. Jak się uda, to dwa razy jeszcze skaczę i kończę. No, ostatnio ze skokami to w ogóle dramat, tragedia. Nie wiem, co się ze mną dzieje, ale jakoś ostatnio tak mniej skoczna jestem. Co dobrze o mnie świadczy, no bo będę chciała iść na zawody, a no tak średnio jak spadłam z formy, no tak średnio. No nie wyszło. Dobra, <laughs> nieważne. Coś nie wyszło. Coś nie pykło. Skoczę 105. I obiecuję, wstawię filmik ze skakania co najmniej 105 na Quartusiu. Obiecuję, wstawię go niedługo.
Ojej, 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 ojej. Nie no, widzicie, że już skakałam 115, znaczy 110, 105, a teraz już nie mogę totalnie, nie wiem. Coś jest na rzeczy chyba. No dobra, to widzimy się na rozstępowaniu. Dobra, my już po kłusie. Dzisiaj był dramat. Nie jestem zadowolona z siebie, ani z kładu, ani z siebie niestety. Dzisiaj obie machiny się zepsuły, nie wiem, coś jest może na rzeczy czy coś. A dobra, dzisiaj próbujemy też iść na tor crossowy. Nagrałem wam <laughs> filmik. Pewnie będzie miliard wrzutek, ale zobaczymy. Może będzie filmik z moją koleżanką z terenu dzisiaj, albo ewentualnie z treningu. No, zobaczymy. No i to chyba na tyle. Będzie oczywiście filmik z pakowania Silver Star na kanale. No, zachęcam do krytykowania nas w komentarzach. Ale nie wiem, piszcie sobie, co tam chcecie. Możecie też zadawać pytania do kwartusie.com, czyli w komentarzach, jak ktoś nie widział, skrót, tak na marginesie, no. No i do zobaczenia, papatki.